Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jak walczyć z bólem i z wadami postawy, zapraszamy do obejrzenia wywiadu z jednym z pruszkowskich fizjoterapeutów. U Ciebie właśnie coś takiego, że chciałbyś pomagać ludziom.
No więc to jest historia trochę dłuższa. To wszystko wzięło się między innymi od mojej mamy, która pracuje w domu dziecka i trochę jej pomagałem wcześniej, aczkolwiek ja miałem iść na Politechnikę. I nagle jak wybieraliśmy kierunki studiów w liceum, mój kolega mi pokazał, zobacz, jest taki kierunek na AWF-ie. Ja przeżyłem swoistego rodzaju objawienie i już wiedziałem, co będę robił do końca życia.
Mhm. Chyba powinniśmy tak naprawdę zacząć od tego, czym zajmuje się tak naprawdę fizjoterapeuta. Bo ja wcześniej miałem przekonanie, że to jest masaż. Tylko i wyłącznie.
No więc ogólnie fizjoterapia składa się z kinezyterapii, fizykoterapii i masażu. To są cztery dziedziny.
Mhm.
Ja fizykoterapii nie uprawiam, nie mam tu żadnego sprzętu.
Mhm.
Masażem się posługuję, ale przede wszystkim kinezyterapia, a jeszcze jest tego dział z tej kinezyterapii, to jest terapia manualna.
Mhm.
Uważam, według mnie to ma najlepsze działanie i tym się zajmuję codziennie.
Mhm. Jak długo pracujesz w Pruszkowie i w ogóle mieszkasz w Pruszkowie?
W Pruszkowie pracuję od 7 lat. Tutaj pracowałem do sierpnia, pracowałem jeszcze w jednej z przychodni w Pruszkowie, a mieszkam od 6.
Mhm. Mhm. Jak oceniasz ten pruszkowski rynek? Z jakimi głównie klientami masz tutaj do czynienia?
Moi główni klienci to zazwyczaj dość młode osoby, tak między 30 a 50 lat, które siedzą przed komputerem dużo.
Mhm.
A jeśli chodzi o dorosłych, to przede wszystkim skarżą się na bóle krzyża i bóle szyi albo górnego odcinka piersiowego. A główną taką komputerową, no i też, no nie tylko komputer, bo nauczyciele też to mają, ludzie, którzy dużo czytają, to jest właśnie podobna postawa do twojej teraz. <laughs>
Co jest w niej złego? <laughs>
Chodzi o ustawienie głowy, że głowa jest w wyproście, a kręgosłup jest zgięty.
Mhm. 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 Czy powinienem bardziej tak?
Tak. Gdybyś wyprostował kręgosłup i trzymał dalej głowę, to by się okazało, że cały czas patrzyłeś się do góry przed chwilą.
Mhm.
Więc po długim patrzeniu ci tak do góry, to musi tutaj się coś napiąć, nie?
Mhm. No czuję nawet.
No. I to jest dokładnie to.
Mhm.
Więc tylko kolejną pomyłką, czy takim no, standardowym błędem jest to, że ludzie się prostują. Jak ktoś do kogoś mówi, nie garb się, to zawsze robi,
Nagle. I czasami strzyka jeszcze tutaj dodatkowo coś.
no, ale robi to łopatkami.
Mhm.
A głowa dalej z przodu.
Mhm. Czyli pozycja jest niezmieniona tak naprawdę.
No, I to, co tam boli, tak będzie bolało.
Mhm.
A do tego jeszcze dojdą bóle mięśni około łopatkowych.
Mhm.
Więc tak, należy przesunąć całą głowę do tyłu po prostu.
Mhm.
Ale z doświadczenia wiem też, że długo tak człowiek wysiedzieć w biurze nie może.
Mhm. Właśnie jak zapobiegać takim wadom postawy?
Jeśli chodzi o takie pozycje, dzięki którym nas nie będzie bolało, to na pewno można dużo powiedzieć.
Mhm.
To na pewno, no właśnie, ja uważam, że pozycję należy przy siedzeniu zmieniać.
Mhm.
Gdyż każda pozycja, nawet taka wyprostowana, jakbyśmy usiedli, tak jak nas uczono od zawsze, to po godzinie całe plecy będą bolały.
Mhm.
Bo te mięśnie no, w napięciu po godzinie, no, trzeba je zrelaksować. Nasze ciało jest stworzone do ruchu,
Mhm.
a siedzenie to nie ruch.
A jakich klientów masz? Bo słyszałem o specjalnych z różnych miejsc w Pruszkowie, typu tor kolarski.
Tak. Przychodzą do mnie kolarze, nawet był jakiś trener Norwegów.
Mhm. Tak, bo mieliśmy tutaj mistrzostwa Norwegii na torze kolarskim. W jaki sposób łatwo przeciwdziałać, czy może zapobiegać takim bólom, z którymi spotykasz się na co dzień?
Więc kwintesencją do sukcesu jest ruch.
W każdej postaci?
Niestety. No nie. Są sporty bardziej przeciążające i mniej przeciążające. Mówi się, że najzdrowszy jest spacer.
Mhm.
Śmieję się tak czasem z klientami, że jest jeden tylko zdrowy zawód i to jest przewodnik turystyczny po Puszczy Kampinoskiej.
Bo się i dotleni, i pochodzi.
No, pochodzi.
Mhm.
Zdrowe powietrze.
Ale...
Ale pływanie nie jest złe. Aczkolwiek też jest trochę nadużywane, tak? Bo standardowym jest powiedzeniem, że jak cię boli kręgosłup, to idź na basen.
Mhm. Mhm.
Ale jednak środowisko wodne to nie jest środowisko, do którego nasze ciało zostało stworzone.
Mhm.
Więc w bólach ostrych po basenie czasem ludzie czują się gorzej.
No, ten dosyć popularny teraz Nordic Walking.
Bardzo dobre.
Polecasz na jakiekolwiek problemy.
Tak. Miałem robić instruktora nawet.
Mhm.
To tak. Ja osobiście biegam, ale z racji tego, że biegałem 7 lat wyczynowo, to tak, to nie przynosi to żadnych negatywnych skutków na razie przynajmniej, jeśli chodzi o moje ciało.
Mhm. A rekreacyjna jazda rowerem?
No więc, jeśli chodzi o jazdę rowerem, problem jest tylko z kręgosłupem. Z racji tego, że on się nie rusza prawie.
No właśnie. Mhm.
Znaczy no trochę przy miednicy, przy ruchu, bo ruch miednicy tam zachodzi trochę, jest ruch lędźwiowy. Ale też są różne rowery.
Mhm.
Mówią, że najzdrowszy jest ten miejski, a drugi to kolarzówka.
Mhm.
Ale tam kręgosłup jest przecież bardzo zgięty na kolarzówce.
Najgorszy jest górski,
To jest zdrowo.
ale jest za to odciążony.
Aha.
Nie ma tego uderzania, które jest normalnie.
Mhm. Mhm.
Ale lepszy taki ruch niż żaden.
No to na pewno.
Więc jeśli ktoś woli siedzieć przed telewizorem, bo mówi, że jazda na rowerze jest niezdrowa, to lepiej, żeby jeździł na rowerze, a nie ćwiczył kciuka.
Ale tutaj ćwiczy się kciuka. <laughs> Mhm.
I najczęstszą motywacją, żeby ktoś zaczął ćwiczyć, jest albo nadwaga i chęć zrzucenia, albo bóle. Sam z siebie, tylko postanowienia noworoczne.
Mhm.
No i tyle.
No dobra, to dziękuję za rozmowę.
Nie ma sprawy.